W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, która uwierzyłaś, że spełnią się słowa powiedziane Ci przez Pana. Rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służby. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi, jego potomstwu. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy. Potem wróciła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsza uroczystość wiąże się z dogmatem. Z dogmatem, który ogłoszony został przez papieża Piusa dwunastego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. To jest ostatni tak wielki, uroczysty, donośny dogmat, tak obwieszczany. Oto na zjeździe biskupów papież po konsultacjach, rozmowach, po sprawdzeniu, jaka jest wiara ludu Bożego, ogłasza przekonaniem, pewnością, jednoznacznie. Maryja została wzięta do nieba, ciałem i duszą. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok.
No trochę im to zajęło. Co takiego się działo? Co takiego się stało, że tyle musieli czekać? Że nagle ich ocknęło w dwudziestym wieku? Papież miał jakiś sen, <laughs> przyśniło mu się co? Jakiś prorok miał wizję, jakiś biblista znalazł zaginiony fragment z Pisma Świętego. Nie, nic z tych rzeczy. Papież tak naprawdę usankcjonował, podniósł do najwyższej rangi to, w co Kościół wierzył. To, o czym, o czym był przekonany. Wit Stwosz, kiedy w Krakowie rzeźbił wspaniały ołtarz w kościele mariackim. To działo się to w piętnastym wieku. I tam ukazywał tę prawdę. Ta prowincja franciszkańska, do której należy klasztor w Cieszynie, to jest właśnie pod patronatem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jest ustanowiona w tej formie pod tym wezwaniem sto lat przed jego ogłoszeniem. Była wiera powszechnie znana. Nikt otwartych drzwi nie wyważał. Po prostu podniesiono rangę tej prawdy, która była w Kościele. Chociaż, chociaż czy była taka oczywista? Pismo Święte o tym nie mówi. Nie znajdziemy żadnej przesłanki jednoznacznej w Słowie Bożym. To właśnie dlatego wyborem Ewangelii trafiamy na spotkanie Maryi z Elżbietą, młodziutkiej. Miała wtedy około dwunastu lat. Maryja, która staje przed niesamowicie trudną sytuacją. To nam zupełnie umyka. Wiecie, w tamtych czasach to, że dwunastolatka jest w stanie błogosławionym, jest mniejszym skandalem niż to, że nie ma męża, że jest w ciąży bez męża. Rygorystyczne prawo stawia teraz jej życie na szali. Ona może za ten czyn, za stan, w którym się znalazła teraz, życie stracić. I oto idzie do Elżbiety. I oto jest jedyna ta, która ją jest w stanie zrozumieć, która ją jest w stanie przyjąć, która jest jej w stanie uwierzyć. I oto tam Maryja głosi ten cudowny hymn, Magnificat. Wielbi dusza moja Pana. Ten hymn jest cały utkany z Pisma Świętego. Tam jest cały Stary Testament.
Maryja, kiedy wielbi Boga, nie robi nic innego, tylko rzuca cytatami z Pisma, nie? Rzuca Słowem Bożym, które jest w jej sercu. Maryja odczytuje rzeczywistość swojego życia w Słowie Bożym. Czujecie, jaka to jest zażyłość? Jaka znajomość Słowem Boga? Pierwsze słowa, jakie padają w tym hymnie, są słowa Anny. Nie, nie babci Maryi, nie prorokini z świątyni. Anny z księ- matki Samuela. Anny żony Elkana. Nie jedynej. On miał jeszcze jedną żonę. Peninę. Anna, która ma wielki, przeżywa wielki dramat, nie? Bo nie może doczekać się potomstwa. Wydaje się, że już wszystko stracone. Czuje się, że jakby Pan Bóg zamknął przed nią jakieś błogosławieństwo, jakąś przestrzeń, w której może jej okazać dobro. Załamana w świątyni gorliwie się modli. Gorliwie, ale, ale po cichu. Tylko ustami rusza. Jakby tych upokorzeń było mało, to posługujący tam, nie, patrzą na nią, mówią, no pijana przyszła, nie? Co ona tu wyprawia? To już mało miała ta Anna upokorzeń, to jeszcze się teraz musi tłumaczyć, że jednak jest trzeźwa w świątyni. Bóg wysłucha jej słów. Ale Bóg spełni to pragnienie. Wtedy Anna będzie mogła krzyczeć z radości. Wielbi dusza moja Pana. Zresztą tych analogii rodzicielstwem jest więcej. Maryja również chwala Boga słowami Księgi Rodzaju, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty, trzydziesty rozdział. Przytacza, przytacza przypowieść Lei i Racheli, również dwóch żon jednego męża, Jakuba. Jakub kochał Rachelę. Lea, Lea była odtrącona. Lena czuła się wzgardzona. Lea przeżywała jakiś wielki dramat, nie? Czuć się niepotrzebna. Lea przeżywała dramat tego, że nie, odrzucenia i to każdego dnia musiała na to patrzeć. I każdego dnia to musiała przeżywać. Jakie pohańbienie!
A Pan Bóg znowu patrzy na nią, patrzy na jej pokorę, patrzy na jej dramat. Pierwsza, która za dziecko będzie właśnie Lea. Będzie ta, która czuła się odtrącona, odrzucona, gardzona, która musiała dźwigać to brzemię. Patrzcie, jak Maryja zna tę historię, jak bardzo się z nimi jest w stanie utożsamiać, jak bardzo jest w stanie Boga słowem Jego chwalić. Ba, jak Maryja jest w stanie się odnaleźć w Słowie Bożym. Jak potrafi czytać nie tylko Słowo Boże, ale czytać swoje życie w Słowie Bożym. A jak to u nas? My Mu jeszcze wierzymy. Czy my się w Nim potrafimy odnaleźć? Czy Ono potrafi nas prowadzić? Czy potrafimy Mu zawierzyć? Patrząc na przykład Maryi, trzeba się zapytać, a kiedy ja ostatni raz się pochyliłem nad Słowem? Ale więcej, kiedy ja ostatni raz te Boże Słowo całowałem? Ale więcej, kiedy dałem je na